So great clear there for Emilia Modzicka. So the Poznan Princess is through to the jump off for the home side. So congratulations to her. On we go now to number 11 to start.
Wiktoria Głowacka to Amazonka, która w tym roku wygrała Puchar Polski w kategorii dzieci na kucach grupy C. Mimo że zapewniła sobie prawo startu tym złotym medalem, prawo startu w Cavaliadzie Future, startowała również w kwalifikacjach i tam prezentowała dobrą formę, dwa razy zajmując drugie miejsce. Amazonka już pomału kończy przygodę z kucami, już jednocześnie jeździ na dużych koniach, to prawdopodobnie jej ostatnie zawody na kucu Prima. A kuc Prima bardzo zasłużony, 2 lata temu pod poznanianką Julią Jakubowską wygrał tutaj finał Cavaliady Future. Wiktoria ma 13 lat. No i to doświadczenie, bo jeździ już, startuje kilka lat, u niej widać. Proszę zobaczyć, jak pewnie, spokojnie prowadzi Primę. Jak idealnie siedzi w siodle, czeka do końca na każdym skoku, jest zero!
It's another super clear round. This time Wiktoria Głowacka jumping clear with Prima. That's the 11th of the 15 to start. Oh, very good round again. This jump off is getting very exciting.